Jak rozkochać w sobie mężczyznę? No, myślę, że to pytanie nie jedną z kobiet dręczy. Warto jest wejść do takiego poradnika średniowiecznej zielarki, bo koktajle z ziół i jakieś takie czarnoksięskie laleczki są tak naprawdę tylko dla amatorek. Prawdziwe powodzenie wśród mężczyzn mogą zapewnić kobiecie jabłka serwowane przykładowo spod pachy, czy jakieś ryby aplikowane dopochwowo, czy zupa z miesiączką, czy starte jądra zająca. No ale to tylko niektóre tak naprawdę z niezawodnych porad, jakie udzielały właśnie średniowieczne zielarki. No nie wiem, czy pamiętacie, jak matka Izoldy przygotowywała dla niej eliksir miłości. Był to taki napój uwarzony z kwiatów, korzeni i ziół, który zmieszany z winem i zaprawiony zaklęciem miał dziewczynie zagwarantować uczucie męża. Takim preparatom ufano w ogóle w średniowieczu. No i dobra zielarka mogła zaproponować coś dla panien i coś też dla mężatek, dla wieśniaczek i dla dobrze urodzonych. Także potrafiła również pomóc zakochanym do szaleństwa młodzieńcom. No, krótko mówiąc, nasz klient, nasz pan. No, jeśli dziewczyna szalała, marzyła o tym, by wszyscy w sumie za nią szaleli, no to musiało ją to troszeczkę zachodu kosztować, bo panna powinna wybrać się nocą po nasiężał pospolity, niepozornie taki wyglądający liść z długim kłosem. Tak naprawdę nie było o niego łatwo, dlatego niektórzy badacze sugerują, że właśnie ta roślina stała się pierwowzorem legendarnego kwiatu paproci. Na dodatek dziewczyna miała udać się na poszukiwanie nie tylko po ciemku, ale jeszcze nago i, żeby było ciekawiej, idąc tyłem. Powinna przy tym wypowiadać zaklęcie tego typu. Nasięziele, rwę cię śmiele, pięciu palcy pełną dłonią, niech się za mną chłopcy gonią. I już samo zerwanie rośliny gwarantowało dzierlatce powodzenie. No, żeby było ciekawiej, tym zielem mogła również natrzeć dla pewności całe swoje ciało. No, <clears throat> inny przykład, kiedy chłopak musiał się odkochać. Oczywiście ten nieszczęśnik miał do wyboru kilka opcji. Po pierwsze, mógł porwać giezło, czyli koszulę dziewczyny i przerzucić je wokół swojego kołnierza. No i to gwarantowało mu, że się odkocha. No albo po drugie, warto było pokrzepić się ziołem o takiej znaczącej nazwie rozchodnik. Tylko byle nie za dużo, w nadmiarze mogło ono doprowadzić do nieszczęśliwego kochanka do zatrucia i rozstania się nie tylko ze swoją lubą, ale także do rozstania się ze zdrowiem.
Inne pytanie, gdy kobieta chciała, żeby jej były cierpiał, bo też były i takie, no łatwizna, wystarczyło zrobić sobie figurkę męża albo kochanka, na przykład z jakiegoś ciasta albo z wosku, no i wrzucić w jakieś mało przyjemne miejsce, choćby w płomienie. Bardziej litościwe panie mogły wsadzić męską laleczkę, przykładowo w mrowisko. No, średniowieczne zielarki również miały sposoby na to, jak oczarować upatrzonego chłopca. Tu metod w ogóle była cała masa. Po pierwsze, panna mogła podać wybrankowi do wypicia wodę, w której się umyła. Po drugie, dziewczyna, no nazwijmy ją Ewą, mogła wsadzić pod pachę połowę jabłka, ponosić je trochę, a potem wręczyć je do zjedzenia swojemu Adamowi. Po trzecie, jeśli poprzednie metody w ogóle zawiodły, można było spróbować bardziej skomplikowanych opcji jabłkowych rodem z zachodniej Europy. Trzeba w piątek przed wschodem słońca zerwać piękny owoc jabłoni, przeciąć go na pół, no i włożyć między jego połówki zwiniętą karteczkę. Na jednej jego stronie należało napisać własne imię, na drugiej wybranka, a do tego dodać <clears throat> jego trzy włosy. Następnie po połączeniu obu połówek jabłka owoc trzeba było wysuszyć, zawinąć w liście laurowe i położyć pod poduszką ukochanego. Ta ostatnia metoda była jednak na tyle skomplikowana, może nie tyle dla analfabetów, że w praktyce ograniczała się do klienteli lepszego sortu. Dla reszty pozostawała sprawdzona czwarta metoda, czyli należało zaaplikować chłopcu napój z taką domieszką lubczyku. No, niektóre z dziewcząt chciały też utrzymać przy sobie mężczyznę, bo jeśli związek był poważny, no to i podjęte środki musiały być dosyć dużego kalibru. Dobrze było, żeby kobieta dodawała mężowi do jedzenia i picia swoją krew miesiączkową. Także na deser przydawały się ciasteczka z miesiączką oraz z włosami kobiety. Po seksie warto było namazać mężczyźnie na plecach krzyż z wydzielin ze wspólnego stosunku. Wiem, że to wszystko okrutnie wygląda, brutalnie, ale takie rady miały właśnie średniowieczne zielarki. No, dodajmy jeszcze do tego, że w wypadku par dzietnych kobieta mogła utrzymać wybranka przy sobie, przywiązując go na zabój do wspólnego dziecka. Wystarczyło przekonać męża, by zjadł preparat, na który składało się jajko zamoczone przy pierwszej kąpieli niemowlaka oraz sproszkowana błona płodowa. Jednak najbardziej skomplikowana jest metoda złapania faceta na rybę. Kobieta wkładała trzy małe rybki w trzy miejsca: w usta, w piersi i w pochwę. Tam je trzymała, póki nie zdechły, po czym ścierała je na proch i dodawała mężowi do potraw. Także no po prostu życzę smacznego. <clears throat> No, niektóre z kobiet chciały zapewnić sobie dozgonną wierność kochanka.
Więc trzeba było pocałować wybranka, tyle że jednocześnie trzeba było utrzymać w ustach ukrytą hostię. Jak ją zdobyć, należało niedługo wcześniej przystąpić do komunii i nie przełknąć oczywiście świętego opłatka. W średniowieczu była szansa, że ksiądz przymknie oko na to nadużycie, w końcu lepsza taka metoda uświęcenia miłości niż jakieś praktyki czysto pogańskie. Tym bardziej, że miała ona prowadzić niechybnie do ślubu zakochanych. No, <laughs> inaczej powiedzmy sobie. Żona zawodzi, że po porodzie wszystko zawodzi. No, często było tak, że po połogu mężczyzna tracił zainteresowanie żoną. No, małżonka bała się, że jej ślubny zrobi skok w bok. No i dlatego też były i na to metody, bo życie seksualne nieco zmęczonych już sobą par ożywiał afrodyzjak z kości zmarłych, cmentarnych drzew i pokrzyw rozmaitych pokropionych moczem. No, wedle Maurice'a Droit, aby wzbudzić męskie zainteresowanie, przydawał się też kobiecie niecodzienny koktajl, bo na ten koktajl składała się kropla własnej krwi zmieszana z werbeną lub czy chemikonwalią. Mieszankę trzeba było spalić z gałązką jesionu, a uzyskany w ten sposób proszek wrzucić mężowi do napitku. Jeśli to nie podziałało, żona powinna zaaplikować nieczułemu ślubnemu taki uniwersalny środek na każdego faceta, czyli kroplę własnej krwi zmieszaną z wątrobą gołębicy i startymi jądrami zająca. No, uwaga to jest taka, że najważniejsze jest, żeby niczego nie pomylić i te preparaty, które podałem, podawać właściwej osobie, bo przecież w przypadku eliksiru miłości przyrządzonego przez matkę Izoldy cała afera wybuchła przez to, że napoju spróbował nie mąż wybrany dla dziewczyny, lecz inny rycerz imieniem Tristian. Wprawdzie para zakochanych przeszła do legendy, no ale czy nie lepiej żyć cicho, a za to długo i szczęśliwie? No myślę, że każdy potrafi sobie sam odpowiedzieć na to pytanie.